Oglądaj WBW na żywo. Bilety i pay-per-view na wbwfreestyle.pl.
Ustalamy kolejność.
Mogę zacząć? No to zaczynamy,
Możesz, Bartek.
Chcesz zacząć?
kurwa.
Bez kamień, papier, nożyczki.
Tak.
Dobra, zaczyna Bartek.
Jak usłyszałem w przerwie, że on lubi śpiewać, to jedziemy, ale wszyscy jedziecie ze mną, tak?
Poprosimy temat.
To był kiedyś na stadionie, łapa w górę.
Okej. Dobra.
Ja zaczynam, a wy mi pomożecie. Chuj w ten temat.
Okej. Bimber w bidonie rowerowym. Poznań! Cicho, cicho, deska, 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 poczekaj, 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 poczekaj. Przestrzeliłeś, przestrzeliłeś, mordo. Jako że to jest finał, proponuję rozpocząć ten finał klasycznym odliczaniem. 10, 8, 7, 6, 5. Łapy!
Dobra, jedziemy, kurwa! Tu się nie siedzi, tu się stoi, kibicuje!
Łapy!
Jebać temat, jebać beat, jedziemy wszyscy! Chuj do dupy Felixom, bo to kurwy są! Jebać Felixy, jebać tematy, WBW to my! La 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 la! Wszyscy! La, jebać Felixa!
Jebać mnie!
Kurwa! Ziombel! Tak, twoja mama też piła! I dlatego takiego cię urodziła! Ja pierdolę! Felix, weź przestań! W finale spierdolisz się z rowerka! Ej, kurwa, jebana fajo, ja mam jedno jajo, a ciebie, kurwa, do kotła nie wpuszczają!
5,
Jazda z kurwami, takimi, kurwa, pseudokibicami, ej! Ja mam rację, ja do finału i na Lecha, ty na reprezentację!
6, zmiana.
Ale jesteś farmazonem jebanym, wiecie, że ja macie karnet? Patrzcie to! Ludzi tłum przez miasto gna! Będzie jebana! Sara Bartka! Co? Chuj ci na cyce! I kto jest prawdziwym kibicem? Łukasz Świtaj! Rzucam rapsy! Jak to jest nie wygrać, kurwo, własnych eliminacji? Co ty robisz na zwale? Sara, to jest finał, no nie dawaj mu pisanek! Ej! Zamknij mordę! Kurwa, co to jest za barski performance? Ej, dokładnie, to jest twoja para, ja mam skille.
5,
Tomasz Biernacki, ale się zmieniłeś!
6, bez tematu.
Ten sam beat?
Ten sam beat.
Dobra! Patrzcie, jak się robi freestyle!
Nie będę jebana przez Feliksa.
Felix, ty jebany klaunie! Sara, wyjdziesz za mnie? To jest rap, wyjdziesz za mnie?
Tak.
Kurwo jebana! I co mi powiesz, kurwa? Ja jadę z killem, wypierdalaj, zrób se ligę w pile!
5,
Wiesz co ci powiem,
5, debilu jebany! Lepiej na półwiejskiej żygi pizgać, niż pochodzić z trójmiejskiej ligi freestyle! I zdejmij ten sweter, jebany sezonowcu!
Dobra. Zamknij mordę! I ty chcesz mnie jebać na performance? Ej Bartek, skurwysynie, się oświadczyłeś, a gdzie obrączkę zgubiłeś? Ty sobie chyba poznańska kurwo robić jaja! Oświadczać się na gali Łukasza Świtaja! Chuj ci w dupę na śniadanie i na kolację!
5,
Jebać cię kurwo! Ponton miał rację!
6, zmiana bitu! 4 po 4!
Dawaj kurwa!
Bartek, Bartek!
Yo, pa, pa, pa. Yo, pa, pa, pa. Pa, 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 pa. Po pierwsze chyba, kurwo, to był jakiś żart. Wypierdalaj z mojego miasta, oko szacunek dla barw. A po drugie jesteś leszczem. To Świtaj miał rację, że Pontona nie wpuścił na backstage.
Chuj ci...
Jebać!
Czyli ciebie, zajebiście poleciałeś, zjebie. Ej, dokładnie Bartek, jesteś głupim łakiem, to że jesteś z Radojewa, to nie znaczy kurwo, że jesteś poznaniakiem.
Ja?
Bartek, tak!
Z Radojewa jest Jachu. Coś ci się pojebało tu z tym rachu. Ej, ziombel, ja miałem jeszcze większy, ale zacząłem chodzić na siłownię.
Łapy, łapy, łapy! Trzykrotny mistrz PFL-a, ja mam ten styl. Ja na finale PFL-a zrobiłem 0-3. Jak Spartiak na popie jadę tu! I jak to świadczy o PFL-u?
Yo. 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 Pa, pa, pa. O PFL-u to świadczy zajebiście, bo nie chciałbym, żebyś wygrał moją bitwę. Bo to jest moje ulubione miejsce. Ty zrobiłeś 0-4 w finałach. Pozdrawiam Bartka Reszkę.
Dobra, jo, kurwo, dobranoc, świtaj, chodź i zastąp już tą kurwę jebaną, ja pierdolę. Ej, jesteś szmatą, od ciebie w finale lepszy freestyle dałby kurwo organizator.
Po ostatnim!
Yo, pa pa pa, pa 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 pa. Yo, pa pa pa.
No dawaj, Bartek, kurwa! Śpieszę się.
Po pierwsze, kurwa, to mnie nie oszukasz. Kocham cię, Świtaj, kocham cię, Łukasz. Zostaw mój performance, zostaw Świtaja, bo też ci, kurwa, upierdolę dwa jaja.
To są moje ostatnie wersy, dajcie najwięcej łap w górę dzisiaj, zrobimy podsumowanie. Ej, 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 ej! Nie będę walczył już z tą jebaną pizdą! Od dzisiaj jestem WBW finalistą! Przyjechałem wygrać elimki i wyjaśnić Kurwa jestem Felix, kurwa jestem Felix!
Koniec! Koniec! Szanowna publiczności! Tutaj nie może być pomyłek. Zatem pytanie do was, czy ten finał wygrał Bartek? Czekam, czekam. Czy może jednak Felix? Nie będę ponawiał tego pytania. Chłopaki, przodem do jurorów. Uwaga, czy do wielkiego finału wchodzi Bartek czy Felix, jurorzy? Okej.
Słuchajcie, zanim werdykty, zróbcie dla nich hałas, bo nam rozpierdolili głowy! A my sobie wstaniemy i pokażemy, nie? Chodźcie, chłopaki, wstaniemy, to jest finał.
Dobra, jako że to jest finał, chłopaki wstali. Uwaga, 3, 2, 1. Finalistą! Finalistą WBW zostaje Felix!